Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszym wykładzie. Najpierw się przedstawię. Nazywam się Joanna Czech-Rogosz. Pracuję na Uniwersytecie Ekonomicznym w Katowicach, czyli w tym miejscu, w którym się teraz znajdujemy. Jestem wykładowcą w Katedrze Ekonomii. Prowadzę wykłady i ćwiczenia dla studentów naszego uniwersytetu, dla takich całkiem dorosłych studentów. Wykłady z mikroekonomii, z makroekonomii i z kilku jeszcze innych przedmiotów. A dzisiaj Państwu opowiem o podatkach. Co to są podatki? Po co płacimy podatki? Jakie podatki płacimy? No i jakie te podatki powinny być, żeby były dobre. I dobre dla podatnika, i dobre dla państwa, które podatki pobiera. Ale mam nadzieję, że tą odpowiedź na to pytanie, jaki podatek powinien być, żeby był dobry, to Wy pomożecie mi tą odpowiedź dzisiaj znaleźć. Co to jest, kochani, podatek? Może Wy mi pomożecie odpowiedzieć. Tam widzę dwóch panów.
Podatek to jest taka opłata, na przykład za mieszkanie, że jak ktoś mieszka, to musi płacić ten podatek za państwo, że państwo miało na przykład na opłacenie jakichś firm.
Aha, czyli tutaj już bardzo, bardzo głęboko kolega wszedł i mówi o podatku od nieruchomości. Jeżeli posiadam nieruchomość, posiadam dom, muszę zapłacić podatek. A kolega?
Podatek jest to zapłata za daną czynność bądź usługę też. Za to, co się kupuje, to jest opłata dla państwa za to.
Danina dla państwa, a więc tutaj kolega znowu głęboko sięgnął już do podatków konsumpcyjnych.
Podatek to jest opłata na przykład za ziemię, na której stoi dom.
No właśnie, znowu podatek od nieruchomości. A więc, kochani, zgodzimy się, że jest to danina, danina publiczna, a więc taka, którą pobiera państwo. A czy państwo zawsze pobierało takie daniny? Tak. A jakie znacie przykłady?
W dzisiejszych czasach najpopularniejszy jest chyba VAT. Wynosi on 22%, a nawet już w średniowieczu pobierano podatki, na przykład czynsz, Część tego podatku była jako pańszczyzna.
A jak się nazywał taki podatek, który musiał płacić każdy musiało płacić każde gospodarstwo od każdego domu, który miał komin i piec? Słyszeliście taką nazwę? Może niektórzy słyszeli. Podymne. A jak król nie był w stanie policzyć domów, w których mieszkali jego poddani, to liczył jeden poddany, drugi poddany, trzeci poddany. I taki podatek, taka danina nazywała się pogłówne. A dzisiaj podatki nazywają się inaczej. Czy możemy sobie wybrać, jakie podatki chcemy płacić? A czy możemy podatki odpracować zamiast zapłacić? Tak. Nie możemy. Musimy wyasygnować, wyjąć z portfela albo przelać z konta. Co? Pieniążki. To możemy powiedzieć, że wszystkie podatki są przymusowe. Co to znaczy, że są przymusowe? Nie. Że trzeba je płacić. Możemy również powiedzieć, że podatki są pieniężne, bo płacimy je pieniędzmi. Nie możemy ich odpracować. I możemy powiedzieć, że podatki są ogólne. Co by to mogło znaczyć? Że tak, że każdy je musi płacić, że nie możemy dostać zwolnienia lekarskiego, mama, babcia nie może nas uchronić. Jeżeli idziemy do sklepu po lizak, to płacimy podatek, jak kolega mówił, który jest zawarty w cenie. A co to znaczy, że podatki są bezzwrotne?
Że nie oddają nam żadnej części tego podatku.
Tak, że państwo nam nie oddaje tych pieniążków z powrotem. A czy to oznacza, że państwo tylko pobiera podatki i nic w zamian obywatelom nie daje? No, może pani. Oddamy teraz panowi głos kobietom.
Daje nam za to różne budowle, drogi, w tym też jakieś muzea państwowe.
A nam, czy to znaczy komu?
Te pieniądze są wydawane na tworzenie dobra wspólnego, a oprócz tego jest jeszcze podatek zdrowotny, czyli na opiekę lekarską trzeba płacić, to wtedy można do szpitala iść, jak się coś stanie.
A jak ktoś jest chory i nie zapłacił podatków, to co się dzieje?
To ktoś musi płacić, a jak raz mu się zapomniało, to chyba raczej się nic takiego nie stanie, ale powinien płacić te podatki.
Aha, powinien płacić podatki. Czyli powinny te podatki płacić wszystkie gospodarstwa domowe i kto jeszcze? Wszyscy ludzie, czyli ci, którzy kupują, którzy nabywają dobra, ale także ci, którzy te dobra sprzedają, wytwarzają. A więc podatki płacą gospodarstwa domowe i przedsiębiorstwa. Gospodarstwa domowe i przedsiębiorstwa płacą podatki. My wiemy, co to jest gospodarstwo domowe, tak? Gospodarstwo domowe tworzycie wy z waszymi rodzicami, z waszym rodzeństwem, bo mieszkacie razem, rodzice otrzymują dochody z pracy, część dochodów oszczędzają, a potem oszczędności procentują, bo oszczędności mogą być ulokowane na przykład w bankach. I dochody z tych oszczędności również potem są konsumowane. Kto płaci podatki?
Jeszcze chciałbym do poprzedniego tematu, co mówił kolega się wypowiadał, że tak naprawdę nie jest to bez konsekwencji, bo na przykład możemy mieć komornika na karku, a potem możemy być na przykład wydziedziczeni, więc to jest nie tak bez skutków.
Tu mieliśmy komentarz kolegi do powszechności, do ogólności podatków. Wszyscy, na których nałożony jest obowiązek podatkowy, muszą te podatki płacić. A jak obywatele nie płacą podatków, to ponoszą określone konsekwencje z tego tytułu.
No i teraz pytanie, od czego płacimy podatki? Co rząd opodatkowuje? Jakie Państwo mają pomysły?
Na przykład prąd, gaz, woda, za mieszkanie.
Mhm. Czyli opodatkowane są różne źródła energii. Jak kupujemy energię elektryczną od elektrowni, to w rachunku zawarty jest podatek.
Wszelkie produkty i usługi, które nabywamy, a także na przykład za media też jest podatek.
Tak, zgadza się.
Od wszystkiego, co nabywamy lub sprzedajemy.
Zgadza się.
Od dochodów.
Od dochodów płacimy podatki. A jakie dochody mają gospodarstwa domowe?
Pensje wszystkich, co zarabiają.
Gospodarstwa domowe płacą podatki od swoich płac, od wynagrodzeń. A przedsiębiorstwa też mają dochody?
Przedsiębiorstwa też mają dochody z tego, co sprzedadzą.
Mhm. Dochód przedsiębiorstwa pomniejszony o koszty daje nam to zysk. Zysk, więc przedsiębiorstwa płacą podatek od zysku. Od czego jeszcze? Proszę. Może damy radę głośno, bez mikrofonu.
Płacimy również podatek na przykład od jakichś loterii pieniądzowych.
Tak, jak wygramy pieniążki w totolotka albo w milionerach, albo w innej grze, to musimy zapłacić podatek. Wczoraj jedna pani wygrała w milionerach, wiecie ile? 500 000, 500 000. To znaczy, że ona całych 500 tysięcy nie dostanie, bo od tej wygranej zapłaci podatek 10%. To wiecie, ile to by było? Od 10% od pół miliona?
450 tysięcy.
To jest podatek, czy to, co zabierze osoba do domu?
50 tysięcy to jest podatek.
A 450 tysięcy?
To jest to, co zabierze.
To jest to, co zabierze, czyli wygrana po opodatkowaniu. Świetnie. Co jeszcze można opodatkować? Tu mamy z brzegu panów, tu w środku. Tam też. Wszystkich musimy pogodzić, bo podatków jest dużo, pomysłów też Państwo mogą mieć wiele.
Zwierzę na przykład takie jak samolot też opodatkowuje się. Też się podatek od zwierząt płaci.
Mhm. Tak.
Są podatki od własności.
A co może być własnością?
Dom, działka.
Las, ziemia rolna.
Ale chciałem też powiedzieć, że na przykład od nagrody to chyba poniżej 2000 się nie płaci tego podatku.
Tak, od małych nagród się nie płaci. Ale wszyscy Państwo by chcieli dużo od Totka wygrać albo w milionerach. Tak świetnie odpowiadacie, że w milionerach to z powodzeniem kwoty, wchodzą w rachubę kwoty wyższe. Jeszcze mamy pomysły na opodatkowanie. Co Państwo jeszcze może opodatkować?
Jeszcze możemy opodatkować posiadanie samochodu albo posiadanie radia, takich rzeczy.
Tak, a jak się nazywa ten podatek od radia?
Abonament.
Abonament radiowo-telewizyjny. To jest opłata czy podatek? Muszę powiedzieć podatek dużymi literami czy tak w cudzysłowie?
To jest tak bardziej opłata, bo to się płaci tam raz na kwartał chyba.
Tak, ale mówimy o takich opłatach, które są przymusowe, które obywatel musi zapłacić. Mówimy, że są to parapodatki, bo są przymusowe, bo są ogólne, bo są pieniężne i bo są bezzwrotne. Może koledze pan odda? Tak, koledze pan.
Na przykład w pracy nie dostajemy pełnej sumy, jaką mamy dostać za na przykład cały miesiąc pracy, tylko dostajemy to, co zostaje nam z podatku.
Bez podatku dostajemy. Dostajemy na rękę kwotę netto, ktoś tutaj podpowiada. Brawo. A zarabiamy? Brutto zarabiamy. Świetnie. A co jeszcze jest potrącane z naszych wynagrodzeń poza podatkiem? Tutaj była mowa, tak?
Ubezpieczenie.
Składki na obowiązkowe ubezpieczenia społeczne. Wymienili Państwo prawie wszystkie podatki i wymienili Państwo również opłaty parapodatkowe. Jak teraz uporządkujemy to, co nasi młodzi studenci już wiedzą, to możemy powiedzieć, że płacimy podatki od dochodów. To są dwa podatki, PIT i CIT. Podatek PIT płaci kto?
Podatek PIT płaci właściwie właściciel jakiejś, no, Gospodarstwo na przykład.
Płaci członek gospodarstwa domowego, który...
A CIT to jest od firmy.
Tak. CIT jest podatkiem płaconym przez przedsiębiorstwo, a PIT jest podatkiem płaconym przez członków gospodarstwa domowego, czyli przez tych ludzi, którzy podejmują pracę i dostają za nie wynagrodzenie. Od wydatków płacimy podatki konsumpcyjne. Pan chce rozszyfrować pewien skrót.
VAT to jest 22% opłaty danego, czyli jak kupimy coś za 100 zł, to musimy zapłacić jeszcze do tego 22% tej sumy.
Jest to podatek konsumpcyjny, który jest zawarty w cenach towarów. Dlaczego musimy płacić?
Że na przykład jak coś się nam stanie, to państwo obroni. To znaczy na przykład odszkodowanie. To też jest podatek.
Jak oczywiście wtedy, kiedy wina leży po stronie państwa. A jak na przykład coś mi się stanie z mojej winy, to mogę dostać odszkodowanie z mojego ubezpieczenia. Co jeszcze się dzieje z pieniążkami z podatków?
Na służby państwowe takie jak policja na przykład, to oprócz tego, że na mandatach zarabiają, to też państwo musi dofinansować, bo przecież codziennie policjant nie będzie doręczał zakupów, żeby dorobić.
Czyli państwo finansuje policję. Tu mamy panią, pana i panią.
Z podatków jest finansowana edukacja nasza.
Edukacja, oczywiście.
Jak się mieszka w bloku na przykład i się płaci za mieszkanie, to z tych pieniędzy idzie na przykład na ocieplanie tego bloku.
To już nie państwo, tylko ktoś tu podpowiada fundusz remontowy i to jest świadczenie, które płacimy spółdzielni mieszkaniowej.
Jak ktoś zakłada firmy, to wtedy dostaje pieniądze z tego, takie dotacje, żeby miał pieniądze, jak zakładać tą firmę, żeby na przykład miał na początki tych rzeczy, żeby mógł mieć jakieś do sprzedania.
Czyli państwo może wspomagać, stymulować przedsiębiorczość i ludziom, którzy są przedsiębiorczy, chcą uruchomić własną działalność, rząd może przyznawać również dofinansowanie. Co jeszcze?
Na przykład nauczycieli, żeby utrzymać, żeby mieli kasę.
Żeby nauczyciele mieli kasę. Pewnie trzeba finansować Oświatę i system edukacji. Na co jeszcze? Na slajdzie.
Różne nagrody, na przykład w totolotka, to są też finansowane z tych podatków.
Tak, Państwo może, koleżanka mówi nagrody, ale pewnie chodzi tutaj o różnego rodzaju stypendia dla zdolnych dzieci i dla zdolnej młodzieży. I jeszcze jakieś propozycje.
Jeszcze też państwo jak remontuje jakiś dworzec stary, czy...
A to Pan pewnie dzisiaj radia słuchał.
No nie, akurat.
I co tam dzisiaj w radio mówili? Że rozpocznie się remont dworca kolejowego w Katowicach.
A.
Czyli państwo może przeznaczać te pieniądze
Dofinansować na przykład na jakiś stadion, czy na coś.
tak, na utrzymanie infrastruktury. Tych pomysłów jest, kochani, bardzo, bardzo dużo. Jeszcze wymiar sprawiedliwości, czyli sądy państwo finansuje z podatków, wojsko jest finansowane z podatków, świadczenia socjalne, różnego rodzaju zasiłki, zapomogi dla osób bezrobotnych, dla osób biednych też są finansowane z podatków.
Finansuje i dotacje. Kto dostaje dotacje z państwa? Tak naprawdę wszystko płynie tylko z Unii, a nie jakby z kasy państwa.
Dotacje otrzymuje na przykład Uniwersytet Ekonomiczny. Jest to dotacja edukacyjna, bo słowo dotacja oznacza pieniążki, które państwo przekazuje biorcy i ten podmiot, który pieniążki dostaje, nic w zamian nie musi na rzecz rządu zrobić. Więc dotacje dostają rolnicy, którzy korzystają ze środków unijnych. Dotacje otrzymują, tu była propozycja, bezrobotni, którzy otwierają własną działalność. Za podatek. Ponieważ podatków jest bardzo dużo, to zastanowimy się, jak działa podatek dochodowy, który musi zapłacić Jan Kowalski i Tadeusz Nowak. Kowalski zarabia mało, a Nowak zarabia dużo. Jak myślicie, jakie powinni płacić podatki? Biedny Kowalski i bogaty Nowak.
Ten, co zarabia mniej, powinien płacić mniejsze podatki, bo nie ma z czego, powiedzmy, płacić.
Mhm. A panie, jaki mają pomysł? Ten sam pomysł. A może ktoś ma inny?
Na odwrót jest czasami, że ci, co mniej zarabiają, płacą więcej.
Mhm. Dobrze. No to zobaczmy, przyjrzyjmy się, jak to może działać. Jeżeli Kowalski zarabia mało, to wysokość jego dochodów to jest ten żółty prostokąt. A Nowak zarabia dużo. Teraz na odwrót. Jeden jest bogaty, a drugi biedny. I muszą zapłacić taki sam podatek, który wynosi 10%. Jak wygląda dochód po opodatkowaniu, po zapłaceniu podatku? Kto powie, jak wygląda dochód tych panów? Zmniejsza się, a zmniejsza się o tyle samo? O tyle samo się zmniejsza. A dalej Nowak jest bardzo bogaty, a Kowalski nie tak bardzo? Jest jeszcze biedniejszy. A to może ten podatek powinien wyglądać inaczej. Jak wy byście opodatkowali Kowalskiego i dochód Kowalskiego i dochód Nowaka? Ojej, dwie całym ciałem, tak. Tu mamy pomysł.
Ja bym Kowalskiemu po prostu dał mniej procent płacenia tego podatku, tylko zamiast 10 to bym mu dał na przykład 5, a Nowakowi dałbym na przykład 15.
Mhm. A tu pan co proponuje?
Znaczy to dość skomplikowane, no bo to ciężko ustalić dla każdego. Jeden jest mniej bogaty, drugi bardziej, to na przykład 9% bogatszy o 1000 zł, a 10 bogatszy o 200 zł od tamtego. Więc ja uważam, że najlepszym rozwiązaniem byłoby to, żeby na przykład do zarobku danej osoby, odliczając już wszystkie podatki, na przykład do osoby dochodów do 3000 miesięcznie na przykład miała 5%, potem osoba, która miała do 1000 zł miałaby 10% tego podatku i tak by się to ustabilizowało.
Mhm.
Według mnie to powinno po prostu, no bo każdy by się czuł niesprawiedliwie, że akurat mają równo, ale według mnie to jest właśnie dobrze, no bo tak, postawmy się na miejscu Nowaka. Jesteśmy bogaci i dlaczego mają nam zabierać więcej?
Skoro jesteśmy pracowici, pracujemy więcej, uczyliśmy się dłużej, studiowaliśmy już w wieku, ile macie lat?
Skoro, no.
12 lat, a inni przychodzą tutaj, siadają dopiero w wieku 20 lat. Tak? Dziękujemy. I jeszcze ostatnia propozycja.
Ja bym dał Kowalskiemu 5% podatek, a Nowakowi 10%, tak jak ma. A gdyby Nowak był miliarderem, to dałbym mu 100% podatek.
A, zostałoby mu coś jeszcze na chleb?
Chyba tak.
Chyba nie. To tak nie możemy, bo potem byśmy tego Nowaka musieli wziąć na tak zwany garnuszek państwa, czyli trzeba byłoby mu wypłacać świadczenia socjalne. No i tutaj jest ten drugi pomysł, żeby Kowalski płacił mało, a Nowak dużo. Chcielibyście być Nowakiem? Ale którym Nowakiem? Tym? Pierwszym, bo chcecie dużo zarabiać i mało płacić. A może ktoś woli na odwrót?
Ja bym chciała jeszcze wrócić do tego z tymi podatkami, że powinien być równo tak samo, dlatego że to jest niesprawiedliwe. Może ktoś prowadzi firmę i też musi też od tego, są jeszcze inne podatki od tego, musi też za inne osoby zapłacić, więc też za swoich pracowników, więc on po prostu więcej, tylko tak samo powinno być.
Mhm. Czyli kolega już mówi nam, aha, podatki powinny być sprawiedliwe. To jakie jeszcze powinny być? I powiedział równe. Równe nie. No są różne głosy.
Ale chodzi mi też o to, że jeśli mamy dochód Kowalskiego i dochód Nowaka, no to Kowalski zarabia mniej i z tego płaci 10%, a Nowak więcej płaci, ale bierze z 10 z tej większej kwoty. Więc jakby wzięliśmy, zrobiliśmy więcej, to by znaczyło, że będą nierównoprawnie i tak naprawdę podatek powinien być równy.
Mhm. Inna jeszcze propozycja. Czyli jakie powinny być? Propozycja, żeby były równe, żeby były sprawiedliwe. Jakie jeszcze?
No już ma.
Chciałem powiedzieć, że tam na obrazku, tym pierwszym zielonym, to po prostu się trochę nie zgadzało, bo ten Nowak w końcu, jak już kolega powiedział, zarabiał więcej, więc te 10% jego było większe niż Kowalskiego. Był sprawiedliwy podatek, bo on zarabia więcej, od tego ma 10% zabierane.
Czyli kolega chce powiedzieć, że dyskusja na ten temat, jaki podatek jest sprawiedliwy, jest dyskusją bardzo trudną i każdy z nas może sprawiedliwość rozumieć inaczej.